Tu chodzi o coś więcej niż pieniądze, taki jest tytuł tego rozdziału. Nie mogłyśmy oprzeć się pokusie zamówienia deseru dla każdej z nas. Gdy kelner odszedł z naszym zamówieniem, Leslie zapytała: Kim, mówiłaś, że zostałaś rentierem kilka lat temu, zgadza się? Tak, w 94., odpowiedziałam. Z tego, co mówiłaś, nie sądzę, żebyś dziś prowadziła spokojne, bezstresowe życie. Ja wyobrażam sobie emeryturę jako, wiesz, spędzanie czasu na polu golfowym, wylegiwanie się na pokładach wycieczkowców, a ty, zdaje się, pracujesz dziś więcej niż kiedykolwiek. No, zdecydowanie nie mogę stwierdzić, że prowadzę relaksujące życie, odrzekłam. Chociaż poruszasz dobrą kwestię. Myślę, że w wypadku większości ludzi słowo emerytura przywodzi na myśl takie właśnie sielankowe sceny. Małżeństwo leży na białych piaszczystych plażach, grają w golfa z kolegami albo podróżują do odległych miejsc, o których zawsze marzyli. No, lubię odległe zakątki i białe piaszczyste plaże, wtrąciła Janice. Ja też je lubię, przyznałam. Lubię też grać w golfa. Ale co dla mnie ważniejsze, uwielbiam nowe wyzwania i kocham się uczyć. Moja praca stanowi też bardzo dużą część mojego życia. Nie chodzi o to, że przeszłam na emeryturę zostając rentierem, czy że przestałam pracować, ale że znalazłam się w sytuacji finansowej, w której już nie musiałam pracować, jeśli nie chciałam. Już nie potrzebowałam pieniędzy z mojej pracy czy biznesu, żeby przeżyć. Mogłam wybrać, co będę robić. Cokolwiek by to w nim było. Byłam dosłownie wolna pod względem finansowym. Mogłam robić, co tylko chciałam. Więc jeśli nie masz nic przeciwko temu, pozwól, że cię zapytam, drążyła temat Leslie. Jak ty się znalazłaś w tej sytuacji? Wiem, że mówiłaś o tym, iż otrzymujesz pieniądze ze swoich inwestycji, ale nie rozumiem, jak tylko to mogło wystarczyć, żeby zostać rentierem. Przecież żeby teraz nie pracować, musiałaś zrobić fortunę. Jak ci się to udało? <laughs> No, po pierwsze, nie zrobiłam fortuny. To był proces, który rozpoczęliśmy przed laty. No okej, już kilka razy wspominałaś o inwestowaniu, niecierpliwie rzekła Leslie. Mam kilka poważnych obaw, jeśli o to chodzi. Ludzie tracą pieniądze na inwestycjach. Uważam, że inwestowanie jest zbyt ryzykowne i zbyt zagmatwane. Aby je zrozumieć, trzeba mieć umysł finansowego geniusza. Ja jestem artystką, ledwie umiem zbilansować swoją książeczkę czekową. Wiesz, nie sądzę, żebym mogła być kiedykolwiek z inwestowaniem za pan brat.
Ja zawsze zostawiałam inwestowanie mojemu mężowi, powiedziała Pat. Zdaje się, że nie mam do tego smykałki. To jest takie skomplikowane. I wiesz, nigdy nie umiem zrozumieć, o czym mówią ci maklerzy giełdowi. A czy ty grasz na giełdzie? Zapytała po chwili. Czy zarabiasz dużo pieniędzy, kupując i sprzedając akcje? Mój mąż za każdym razem wychodzi na zero, gdy inwestuje. No, mam trochę akcji i jednostek funduszy inwestycyjnych, ale nie zwracam na nie zbytniej uwagi. Kupiłam je wiele lat temu. Stosuję raczej strategię kupuj i trzymaj, ale tak naprawdę jest to strategia kupuj i miej nadzieję, że ich wartość wzrośnie. Poza tym jestem zbyt zajęta moim biznesem, żeby zawracać sobie nimi głowę, stwierdziła Janice. Siedziałam tam, milcząc, aż skończyły mówić. Wszystkie czekały na moją odpowiedź. Ostrożnie dobierałam słowa. Wiecie, ja powiedziałam tylko słowo inwestowanie i każda z was zareagowała automatycznie. Leslie mówi, że to zbyt ryzykowne, Pat, że zbyt skomplikowane, a Janice, że nie ma czasu. Wszystkie mówicie mi, dlaczego inwestowanie nie jest czymś dla was. Przed minutą, kontynuowałam, Leslie zapytała, w jaki sposób zostałam rentierem. Powiedziałam, że dzięki inwestowaniu. Ale żebyście mnie dobrze zrozumiały, moim celem nie było inwestowanie. Nie było nim nawet zostanie bogatą kobietą. Moim celem było stać się niezależną finansowo. Dość wcześnie w życiu wiedziałam, że jeśli chodzi o mój finansowy byt, to nie chcę być zależna od kogokolwiek. Męża, szefa, rodziców, od nikogo. Dla mnie niezależność finansowa jest równoważna z wolnością. Jak długo moje przetrwanie zależne było od kogoś innego, tak długo nie byłam wolna. W dużym uproszczeniu tak to wyglądało. Oto jak zdefiniowano mi finansową niezależność. Niezależność ta rozpoczęła się w momencie, gdy co miesiąc więcej pieniędzy, na które nie musiałam pracować, przypływało do mnie niż wypływało w formie moich comiesięcznych wydatków i kosztów. Czyli ważniejsze dla ciebie jest, żeby co miesiąc pieniądze regularnie wpływały do twojej kieszeni niż gromadzenie dużych sum pieniędzy w formie oszczędności? Zapytała Pat. Tak. Nazywa się to przepływem pieniężnym. Co miesiąc pieniądze przypływają. Ile chcesz, żeby do ciebie co miesiąc wpływało pieniędzy? O, świetne pytanie. Niezależnie od tego, czy pracuję, czy nie, chcę, żeby co miesiąc wpływało do mnie tyle pieniędzy, aby pokryły wszystkie moje koszty utrzymania i jeszcze trochę.
W dużym uproszczeniu o to właśnie chodzi. To był mój cel od samego początku, żeby nabywać inwestycje, które co miesiąc generują wystarczająco wysoki przepływ pieniężny, aby zapłacić za mój styl życia. A dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ w tamtej chwili, mając 37 lat, byłam wolna. Od tamtego momentu nie musiałam się już pokazywać w biurze, odmawiać sobie różnych rzeczy, które chciałam robić. Nie musiałam wykonywać poleceń szefa. Od tamtego momentu nie musiałam liczyć na nikogo innego, jeśli chodzi o pieniądze. Byłam wolna, mogłam robić, co tylko chciałam i kiedy chciałam. Myślę, że to był dla mnie moment, w którym tak naprawdę zaczęłam zadawać sobie pytanie, co ja chcę zrobić ze swoim życiem. Wyglądało to trochę tak, jakbym była w Honolulu 20 lat temu. No, stamtąd wszystkie panie pochodziły. A więc 20 lat temu, dopiero zaczynając moje życie i mając dostępne wszystkie opcje. Z tą różnicą, że tym razem było lepiej, ponieważ nie martwiłam się o pieniądze. Teraz była to kwestia wyboru tego, co chciałam robić, ponieważ chciałam to robić, a nie dlatego, że musiałam to robić. Niezależność finansowa polega na tym, że mamy większy wybór. Pozwólcie, że dodam coś jeszcze. Widzę bardzo wiele kobiet, które tkwią w nieszczęśliwych małżeństwach, ponieważ są biedne lub zależne finansowo od swoich mężów, albo kobiet pracujących w zawodach, których nie cierpią, ponieważ potrzebują stałej wypłaty. Moim zdaniem nie zmieniają tej sytuacji, ponieważ wybrały bezpieczeństwo ponad poczucie własnej wartości. To według mnie jest największą zbrodnią ze wszystkich. Wiele kobiet wybiera tę nieszczęśliwą sytuację lub środowisko z powodów finansowych, po czym mówi: pieniądze nie są takie ważne. Pieniądze odgrywają większą rolę w życiu kobiet niż większość z nas przyznaje. Wystarczy, że zapytacie same siebie, czy gdybyście miały wszystkie pieniądze świata, czy może istniałoby kilka rzeczy w waszym życiu, które robiłybyście inaczej? Pieniądze mają moc uwięzienia kobiety lub jej uwolnienia. Wszystko zależy od niej samej. Trzy kobiety siedzące przy stole milczały. Myślę, że udało mi się przyciągnąć ich uwagę. Pat przemówiła pierwsza. To, co mówisz, jest dość pouczające. Dobrze znam to uczucie. Sama jestem zależna finansowo od mojego męża. Tak naprawdę to nigdy nie czuję się dobrze, podejmując decyzje finansowe bez niego. Ponieważ to on zarabia pieniądze, więc mam wrażenie, że ja nie mam tak dużego wkładu. Mam trochę swoich oszczędności na czarną godzinę, które udało mi się odłożyć i których używam, gdy czegoś potrzebuję. Co mnie jednak zdumiewa i co tak naprawdę do mnie rzeczywiście przemawia, to sytuacja mojej dobrej znajomej, która jest w trakcie rozwodu po 22 latach małżeństwa.
Po zakończeniu wszystkich czynności sądowych zostanie prawie z niczym, poza alimentami. A w dodatku nie pracowała przez ostatnich 18 lat. Ma prawie 50 lat i oprócz tego, że usiłuje związać koniec z końcem, ma duże trudności z wymyśleniem, co wpisać w swoim CV. Jest przerażona, zakończyła Pat. Janice wyglądała na nieco zaniepokojoną. Czy mogę zadać ci jedno pytanie? Ja kocham mój biznes i planuję w nim dotrwać do końca kariery zawodowej albo ostatecznie go sprzedać z niezłym zyskiem. Po co mam inwestować? Wydaje mi się, że mam opracowany dobry plan. No, masz świetny plan, powiedziałam jej. Chodzi mi o to, że dobrze jest mieć wybór. Jeśli twój plan się powiedzie, jak to sobie wyobrażasz, to będzie wspaniale. I znając ciebie, nie wątpię, że tak się stanie. Wiem, że w przypadku firmy Rich Dad to, że już na początku jej istnienia byliśmy niezależni finansowo, naprawdę zwiększyło sukces tego biznesu. Gdy założyliśmy tę firmę, ani Robert, ani ja nie potrzebowaliśmy pieniędzy przez nią generowanych, żeby przeżyć. Taka sama była sytuacja naszej wspólniczki Sharon. A więc przy każdej decyzji, jaką podejmowaliśmy, zadawaliśmy sobie pytanie, co jest najlepsze dla firmy, a nie co włoży najwięcej pieniędzy do naszych kieszeni. Już samo to ogromnie przyspieszyło rozwój naszej firmy. Sprawiło, że dokonywaliśmy lepszych wyborów dla naszego biznesu. Oto kolejny przykład kobiety, która kocha swoją pracę, mówiłam dalej. Mam bardzo dobrą znajomą, Carol, która jest dentystką i prowadzi prywatny gabinet. Niedawno rozpoznano u niej raka piersi. Dzięki Bogu lekarz wykrył go wcześniej i dziś Carol czuje się dobrze. Niedługo po całej tej gehennie zadzwoniła do mnie i powiedziała: to był dla mnie mocny sygnał do przebudzenia. Oto jestem wziętą dentystką, zarabiam dużo pieniędzy, uwielbiam to, co robię i nagle okazuje się, że mam raka. Natychmiast zaczęłam myśleć o tym, co by się stało, gdybym nie mogła pracować. No, mój bezpieczny przychód szybko spadłby do zera, a oszczędności wystarczyłoby mi może na jeden rok. Był to dla mnie stracony czas. Nie tylko zmagałam się z rakiem, ale dodatkowo miałam przed sobą perspektywę możliwej katastrofy finansowej. Dzięki temu, że Carol zdała sobie sprawę, jaka jest jej sytuacja dziś, jest właścicielką kilku nieruchomości pod wynajem, które generują pokaźny miesięczny przychód oraz jest w trakcie organizowania gabinetu tak, aby działał bez niej, jeżeli kiedyś zdecyduje, że go opuści. I znowu zakończyłam. Chodzi tu po prostu o zapewnienie sobie możliwości wyboru. Janice kiwała głową na znak zgody.
Ale Janice, postawiłaś pierwsze najważniejsze pytanie, jakie kobieta albo każdy inny człowiek musi zadać, gdy rozpoczyna coś nowego, jak na przykład inwestowanie. A jakie pytanie zadałam? Jeżeli na to pytanie nie odpowiesz szczerze, to zniszczy to twoje szanse na sukces, ostrzegłam ją. Najpierw pozwólcie, że zaznaczę, iż dzisiaj, wiecie, nie chodzi mi o to, żeby namawiać was wszystkie do tego, żebyście stały się fantastycznymi inwestorkami, choć uważam, że byłoby to dosyć mądre posunięcie z waszej strony. Wiecie, jesteśmy tu dzisiaj, żeby się spotkać po latach, zjeść razem cudowny lunch, porozmawiać o starych czasach i cieszyć się sobą. Nie przejmuj się, uśmiechnęła się Pat. Robi się nawet ciekawie. No to dobrze, bo czasami po prostu nie potrafię się opanować i opowiadam ludziom, na których mi zależy, o tym, czego nauczyłam się przez lata. Jak się już rozkręcę, trudno mnie zatrzymać. Więc przepraszam, jeśli zacznę wygłaszać wykład. To, czego dokonałam i czego się nauczyłam, nie stało się dlatego, że jestem mądra, skończyłam studia, mam jakieś szczególne umiejętności albo wiem więcej niż inni. Udało mi się to osiągnąć nie dlatego, że w mojej głowie pojawiają się co chwilę nowe, znakomite pomysły. Nie ma to z tym nic wspólnego. Uczyłam się od wielu wspaniałych osób. Niektóre z nich nie zdawały sobie nawet sprawy z tego, że były moimi nauczycielami. To byli ludzie biznesu, inwestorzy, pisarze, rodzice i przyjaciele. Kiedy mówię o inwestowaniu i o tym, co robię, tak naprawdę dzielę się z wami połączeniem wiedzy i doświadczenia wszystkich tych ludzi. Naprawdę nie przyszłam tu, żeby namawiać was do czegokolwiek. Jestem po prostu trochę rozentuzjazmowana, ponieważ widziałam, jak życie bardzo wielu kobiet zaczęło się poprawiać, kiedy zajęły się tą grą. Nie chcę się teraz nad tym rozwodzić. Jeśli chcecie porozmawiać o tym szerzej, możemy się umówić na kiedy indziej, ale teraz cieszmy się naszym spotkaniem po latach. Nie tak szybko, wtrąciła Janice. Powiedziałaś, że zadałam ważne pytanie. No to chcę wiedzieć, jakie. Spojrzałam na Pat i Leslie. A wy chcecie tego słuchać? Mogę o tym porozmawiać z Janice później. Nie, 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 mów dalej, wykrzyknęła Leslie. Oczywiście, że chcę to usłyszeć. Jestem zdumiona tym, co słyszę, bo szczerze mówiąc od jakiegoś czasu szukam odpowiedzi właśnie tego typu. Słucham cię uważnie, dodała Pat, chociaż część tego, co mówisz, trochę mnie martwi. No ale mów dalej. Dobrze, zaczęłam. Janice zapytała o rzecz najważniejszą. Ale zanim do tego przejdę, trochę was nakieruję. Pozwólcie, że zadam wam wszystkim pytanie. Gdybym zaproponowała, żebyśmy wszystkie spędzały całe 3 dni tygodniowo ćwicząc na siłowni, by zadbać o formę, to co byście powiedziały?
No, ja jestem zbyt zajęta. Nie mogę zostawić mojej firmy tak często, zaczęła Janice. Ja też nie mogę zrezygnować z 3 dni pracy w tygodniu. To zbyt dużo, dołączyła Leslie. Ja bym się zgodziła, gdybym miała czas. Rzeczywiście nie jestem w formie, zakończyła Pat. Czas. Zawsze chodzi o czas, prawda? Zapytałam. Wszystkie przytaknęły. Jesteśmy zbyt zajęte. Nie mamy czasu. Mimo iż wiemy, że byłoby to dla nas dobre, to wymagania czasowe są zbyt duże. No więc do czego zmierzasz? Leslie domagała się odpowiedzi. Często używamy wymówek, kiedy nie chcemy czegoś zrobić. Zwykle brzmią one bardzo racjonalnie i są do zaakceptowania, ale w rzeczywistości w ten sposób dana osoba mówi: nie zrobię tego albo nie chcę tego zrobić. A jaka jest główna wymówka lub powód, której ludzie dziś używają? Nie mam czasu, powiedziała Leslie. No właśnie tak. I często nie mamy czasu. Bez wątpienia wszystkie jesteśmy bardzo zajęte. Jak często mówimy, gdyby tylko doba miała więcej godzin, prawda? Jest tak szczególnie w przypadku kobiet. Jak wiele z nas ma na głowie karierę, dzieci, męża, czy związek, plus wszystkie dodatkowe codzienne czynności. Więc kiedy ktoś proponuje dodanie jeszcze jakiegoś jednego zadania, które zabierze nam czas, to jesteśmy gotowe wybuchnąć. Gdy mówimy nie mam czasu, mówimy po prostu to, czym teraz się zajmuję, jest ważniejsze niż to dodatkowe zadanie, które sugerujesz. To ani źle, ani dobrze mówić nie mam czasu. Ale pytanie, które powinniśmy sobie zadać, brzmi, co tak naprawdę jest najważniejsze? Bardzo często wymówka, że nie mamy czasu, jest reakcją automatyczną, ponieważ już jesteśmy przytłoczeni i nie możemy sobie wyobrazić dodania jeszcze jednej rzeczy do naszych obowiązków. No ale jeśli rzeczywiście mamy po uszy pracy i innych zajęć i po prostu nie mamy czasu, upierała się Janice. No dobre pytanie, przyznałam. Niestety nie możemy wydłużyć dnia. Po rozmowach z wieloma kobietami widzę jasno, że sposobem na znalezienie czasu jest odpowiedź na wcześniejsze pytanie Janice. Które brzmi? Zapytała już błagalnym głosem Janice. Kluczowe pytanie, które zadałaś, brzmiało: dlaczego muszę inwestować? Wszystkie trzy były teraz zupełnie oszołomione. A dlaczego to jest najważniejsze pytanie? Zdziwiła się Leslie i spojrzała na mnie zmieszana. Ponieważ większość ludzi myśli, że pierwszym krokiem do inwestowania jest nauczenie się, jak daną rzecz robić. Jak znaleźć dobrego agenta nieruchomości, jak kupić opcje, jak zauważyć dobry biznes, w który można zainwestować. Nauczenie się tego, jak coś zrobić, nie jest takie trudne.
Potrzeba na to trochę czasu, no znowu pojawia się to słowo, i trochę edukacji. Ale prawdziwym pierwszym krokiem w inwestowaniu jest określenie, dlaczego chcecie lub musicie inwestować. Dlaczego macie podjąć to wyzwanie? Co tak naprawdę będzie was motywowało, aby poświęcać czas i wysiłek i stać się dobrym inwestorem? Ja po prostu chcę zarabiać dość pieniędzy, żebym nie musiała pracować całymi dniami, zaczęła Leslie. Czy zarabianie dość pieniędzy, żebyś nie musiała pracować, zachęci cię do czytania książek, chodzenia do różnych miejsc, uczestniczenia w seminariach, wyszukiwania i spotykania się z ekspertami od inwestycji lub rezygnacji z wolnych dni? Zapytałam. O, no, zdaje się, że to za dużo pracy. Męczę się już na samą <laughs> myśl o tym. W takim razie to nie jest twój powód. Jeśli nie jest on dla ciebie inspiracją, to nie jest to solidny i nieodparty bodziec do tego, żeby zacząć inwestować. No to jaki jest ten nieodparty powód? Czy możesz dać nam jakiś przykład? Zaproponowała Pat. Zastanowiłam się przez chwilę. Okej. Pamiętacie, jak zapytałam, czy poświęciłybyście całe 3 dni w tygodniu na ćwiczenia? Najwyraźniej żadna z was nie miała wystarczająco silnej motywacji, aby to zrobić. Każda wymyśliła powód, aby nie móc spełnić tego zobowiązania. Było tak? Spytałam. Przytaknęły. A co by się stało, gdybyście udały się do lekarza na badania kontrolne i usłyszałybyście, że macie rzadką chorobę i jeśli nie będziecie ćwiczyć przez 3 dni w tygodniu, całe dni, to umrzecie? Czy byłby to teraz przekonujący powód, żeby ćwiczyć? Wszystkie otworzyły szeroko oczy. No, mnie by to na pewno wystarczyło, stwierdziła Janice. Nagle ćwiczenie stałoby się dla mnie priorytetem. I o to właśnie chodzi, zawołałam podekscytowana. Na początku ćwiczenie nie było w waszym życiu ważne. Gdy odkryjecie ten powód, to staje się on priorytetem. Dokładnie to mam na myśli, kiedy mówię o znalezieniu własnej motywacji. Czyli jeśli nie odkryjesz tego prawdziwego powodu, to nie jest to priorytet i prawdopodobnie tego nie zrobisz, chciała się upewnić Pat. Albo nie będziesz się tego trzymać. Nawet jeśli zaczniesz, to możliwe, że stracisz zainteresowanie i zrezygnujesz, dodałam. Ile razy zaczynałyśmy coś, co wydawało się ważne, ale nigdy tego nie skończyłyśmy? Prawdopodobnie dlatego, że wydawało się nam, iż to był taki świetny pomysł, ale nigdy nie poświęciłyśmy czasu, żeby odkryć prawdziwą przyczynę, dla której to robimy.
Jeśli chodzi o inwestowanie, to na początku trzeba się wiele nauczyć, więc nie wystarczy powiedzieć, że moim powodem jest to, że chcę zarabiać więcej pieniędzy, albo chcę kupować nieruchomości pod wynajem, czy chcę zostać rentierem. Wszystko to są jakieś motywacje, ale wątpię, że wesprą was w podjętym działaniu, gdy będziecie chciały się poddać, ponieważ będzie trochę ciężko, albo gdy będziecie czuły, że zrobiłyście już dosyć, a rezultatów wciąż nie widać. Wasz osobisty bodziec musi być olśniewający i poruszający, aby gdy zaczniecie wątpić w to, co robicie, dalej motywował was do działania. Zatem ograniczenie się do mówienia sobie powinnam inwestować albo ten i ten powiedział, że to dobry pomysł, raczej nie zmotywuje mnie do dalszego działania, ponieważ nie odkryłam jeszcze tej rzeczywistej korzyści, tego, co ja tak naprawdę mogę zyskać, podsumowała Leslie. No właśnie tak. Niedawno usłyszałam fantastyczny powód, powiedziałam. Rozmawiałam z pewnym mężczyzną, miał na imię Piotr. Jest ojcem samotnie wychowującym 7-letniego syna. Powiedział mi coś takiego. Jestem inżynierem. Widzę syna przez kilka minut rano, potem zabiera go do szkoły rodzic innego dziecka, a ja sam idę do pracy. Jak mi się uda, to wrócę do domu, zanim on pójdzie spać. Wiesz, chciałem być wolny finansowo, dlatego, żebym mógł choć codziennie odwozić mojego syna do szkoły. To wszystko. Wiesz, zajęło mi to 4 lata, ale dzisiaj jestem wolny. Przepływ pieniężny z moich inwestycji jest na tyle duży, że pokrywa wydatki związane z moim stylem życia. I teraz odwożę syna do szkoły codziennie. Jestem chyba jedyną osobą na autostradzie do Los Angeles, która tkwi w korku w godzinach szczytu i ma na ustach szeroki uśmiech. To dopiero jest dobry powód. Słuchając tego wszystkiego uświadomiłam sobie, dodała Pat, że chyba nigdy się nie zatrzymałam, aby pomyśleć, jaki jest mój powód, dla którego coś robię. Robię to tylko dlatego, że trzeba to zrobić. Nigdy nie usiadłam i nie powiedziałam, to są moje priorytety. Moje życie toczy się z dnia na dzień, a ja daję mu się nieść, nie zastanawiając się, dlaczego daną rzecz robię. Rany. Teraz widzę, w jaki sposób postępowanie, o którym mówisz, dałoby mi o wiele większą kontrolę nad moim życiem. Jak w ogóle wdałyśmy się w tak ciężką dyskusję? Zapytała głośno Leslie. Uff, na początku to był miły i relaksujący lunch, a teraz rozmawiamy o zmianie naszego życia. Kto to wszystko w ogóle zaczął? Wszystkie na chwilę umilkłyśmy. Potem skończyła. No, ktokolwiek to był, dzięki. Właśnie to musiałam usłyszeć.
Wszystkie postanowiłyśmy, że będziemy ze sobą w kontakcie. Może następnym razem dołączą do nas Marta i Tracy. To było wspaniałe spotkanie. Byłyśmy bardzo zadowolone, że wszystkie dołożyłyśmy starań, aby się zobaczyć. Wszystkie jeszcze raz pochwaliłyśmy Pat za zorganizowanie tego lunchu i wyszłyśmy na zewnątrz, żeby złapać taksówki. Gdy podjechał pierwszy samochód, Janice krzyknęła: O nie, miałam być na uroczystym otwarciu pół godziny temu. Straciłam poczucie czasu. Wsiadając do samochodu powiedziała: To było bardzo przyjemne spotkanie. Dzwońcie do mnie. I odjechała w mgnieniu oka. Wszystkie trzy spojrzałyśmy na siebie. Tak, pewne rzeczy nigdy się nie zmieniają.